Dziś będzie o serii trudniejszej od Soulsów, robionej przez twórców Soulsów. Dużo dłużej niż Soulsy.
Zagrajnik TV.
Mechy, czyli wielkie, humanoidalne i śmiertelnie groźne maszyny kroczące. Japończycy je kochają i nie sposób nawet zliczyć, jak wiele powstało na przestrzeni lat poświęconych im mang, anime, filmów i zabawek. No i gier także, a pośród nich ta jedna seria, o której będziemy dzisiaj mówić. Stworzone przez From Software Armored Core. To From Software, które gracze kochają od lat za Soulsy, Bloodborne'a, Sekiro czy ostatnio w szczególności Elden Ringa. Ale fascynacja mechami zaczęła się w studiu From na długo przed tym, gdy do zespołu dołączył Hidetaka Miyazaki i stworzył Demon's Souls. Ściśle mówiąc, jeszcze w czasach pierwszego PlayStation, bo właśnie wtedy, w roku 97, premierę miała pierwsza część serii. Że zwłaszcza w Japonii gra spotkała się z ciepłym przyjęciem, od tego momentu regularnie zaczęły się pojawiać kolejne części na wszelkie możliwe platformy. Aż w 2013 roku ukazała się ta 15. Według wielu najsłabsza, czyli Verdict Day, choć wydana rok wcześniej piątka miała być niewiele lepsza. I właśnie to oraz spadająca popularność Armored Core na rzecz święcących triumfy Soulsów musiało złożyć się na decyzję From, by na całe 10 lat tę serię porzucić. I powiedzmy, że to była właśnie historia Armored Core w najbardziej skondensowanej pigułce. Szybko wiem, ale nie będę wam opowiadał bajek, bo sam nigdy wcześniej nie miałem z tą serią styczności i tak naprawdę o poprzednich częściach wiem tyle, że istniały. Bez obaw jednak nie trzeba o tej serii wiedzieć nic, ani nawet być wielkim fanem mechów, czy w ogóle też je lubić, żeby dobrze bawić się przy Armored Core 6. Bo krytycy są zgodni, że to jedna z najlepszych gier tego sezonu. Ja za to z kolei nie mam wątpliwości, że jest to także jedna z najtrudniejszych gier, jakie w ostatnim czasie się ukazały. Jest piekielnie trudna. Tak trudna, że wszystkie Souls-like'i From jawią się przy niej niczym spacerek. Serio, serio.
ルビコンが近い。そいつを起こしてくれ。
Armored Core 6 ma fabułę. Całkiem nawet niezłą i włożoną w zadziwiający jak na From Software konwencjonalny sposób. No wiecie, za pomocą przerywników filmowych i spójnych dialogów, a nie wyłącznie tajemniczych uwag i chrząknięć. Kocham Soulsy, żeby nie było. Całość kręci się wokół walki kilku korporacji na tytułowej planecie Rubicon o pozostałe tam resztki tajemniczego zasobu Koral, który pół wieku wcześniej sprowadził na tę część galaktyki potężny kataklizm. Mimo tak odmiennych od Soulsów realiów, także tutaj mamy to charakterystyczne dla From dojmujące poczucie obłędu, gdy w ruinach cywilizacji mają miejsce niekończące się walki o zasób, który raz ściągnął już na wszystkich zagładę. No, nie za mądre to jest, chciałoby się powiedzieć. Skoro jest fabuła, to są i fabularne misje. Z reguły możemy wybierać z kilku dostępnych, ale żeby popchnąć akcję do przodu i tak trzeba w końcu wykonać je wszystkie. A choć niby robimy w nich różne rzeczy, jak patrole, poszukiwania danych czy szturmy na fortyfikacje, to przez większość czasu sprowadzają się one do potyczek z niezbyt wymagającymi szeregowymi przeciwnikami i podziwiania widoczków. Przez większość czasu, bo sielanka kończy się, gdy natrafimy na bossa. Kończy się sielanka, zaczyna faktyczna gra, bo w istocie o tym właśnie jest Armored Core 6. O spektakularnych i wściekle wymagających pojedynkach. Absurdalnie wymagających, serio, jaki ta gra dała mi wycisk, to aż ciężko opisać.
Że nie miałem wcześniej z żadnym Armored Core styczności, byłem święcie przekonany, że cała gra będzie wyglądać tak, jak jej pierwszych kilkanaście minut. Czyli, że będzie to taki właśnie dynamiczny, w gruncie rzeczy chillowy akcyjniak, w którym przede wszystkim mamy czuć moc, bo w końcu kierujemy ważącym kilkanaście ton śmiercionośnym żelastwem i w ogóle z drogi śledzie, bo król jedzie. <laughs> A potem przylatuje on. Helikopter. Jak trudno może być pierwszy boss w grze, którym dodatkowo jest helikopter, spytacie? Bo ja założyłem, że będzie to kaszka z mleczkiem. No i spędziłem na tej walce ponad pół godziny, podejmując dobrze ponad 10 prób. Albo 15, czy więcej. Bo zupełnie nie tak, jak się spodziewałem, wcale nie czujemy tutaj mocy, a walki z bossami nie bazują na jakimś tam sposobie, który wystarczy rozgryźć i potem jakoś to już będzie. Powiecie, że no, czyli jak w Soulsach, no odrobinkę, ale tak naprawdę to w ogóle, a z pewnością dużo trudniej. I najłatwiej będzie wam chyba wypunktować, dlaczego pojedynki w Armored Core są aż tak trudne. Odwieczną zasadą walk z bossami jest, by nie stać w miejscu i ciągle być w ruchu, wiadomo. Ale w Armored Core ta zasada wyniesiona została na nowy poziom, bo wszystko dzieje się tu znacznie szybciej, a my nie tylko nieustannie ślizgamy się wokół przeciwnika i unikamy licznych ataków, ale także musimy błyskawicznie to podlatywać do niego, to odlatywać, a to wszystko zarówno na ziemi, jak i w powietrzu. Walki w Armored Core są bowiem całkowicie trójwymiarowe, a ataki mogą nastąpić i nieustannie następują z każdej strony, także z góry i z dołu. Nie bez znaczenia jest także to, że choć mechy może i są w większości humanoidalne, to jednak sterowanie jest pod każdym względem inne. Jednocześnie czujemy ich gigantyczną masę i bezwład, ale dysponujemy też niesamowitą mobilnością. Cóż, tego trzeba się nie tylko nauczyć, ale też poczuć. W Armored Core albo nie ma klatek nieśmiertelności zupełnie, albo jest ich tak mało, że nawet nie zauważyłem, w każdym razie i tak wychodzi właściwie na jedno. W przeciwieństwie do Soulsów, ale i wielu innych gier, unikanie ciosów wymaga więc znacznie większej precyzji, a stary, dobry i wygodny trik, by turlać się w stronę nadchodzących ataków, tutaj po prostu nie działa. Żeby wykonać unik w odpowiednim momencie i w odpowiednim kierunku, niezbędne jest więc przewidywanie trajektorii pocisków, a tych bywa czasem naprawdę sporo. Ale bycie w ruchu i analizowanie zbliżającego się ze wszystkich stron zagrożenia to wcale nie wszystko, na co musimy cały czas zwracać uwagę. W jednej chwili możemy atakować bowiem jednocześnie z aż czterech broni, dwóch głównych i dwóch pobocznych, co nie tylko oznacza, że cały czas musimy trzymać przeciwnika na muszce, ale także monitorować stan magazynków, by w kluczowym momencie nie być zmuszonym przeładowywać. Dokładnie to policzyłem i wyszło mi, że liczba czynności, jakie musimy tu wykonywać w każdej chwili, to cholernie dużo. Na tyle dużo, że nawet po wielu godzinach gry nagminnie zdarzało mi się popełniać głupie błędy, czy mylić guziki, bo zaiste, obłożenie na padzie jest gęste. Pomiędzy misjami, a nawet checkpointami możemy modyfikować naszego mecha, no i możliwości jest multum. Bo poza kilkunastoma rodzajami broni są też przeróżne części zamienne, a nawet odmienne typy podwozi. Poza klasycznymi, lżejszymi czy cięższymi maszynami kroczącymi, możemy także kierować unoszącym się długo w powietrzu robotem z czterema nogami, czy ciężko opancerzonym, ale znacznie mniej mobilnym czołgiem. I choć myślę, że na upartego dałoby radę przejść całą grę korzystając wyłącznie z ulubionego zestawu, to jednak byłby to wyczyn iście karkołomny, bo pewne konfiguracje sprawdzają się drastycznie lepiej lub drastycznie gorzej w starciu z określonymi przeciwnikami, Więc eksperymentowanie z buildami traktowałem nie tyle jako przyjemność, co przede wszystkim konieczność. Dla mnie oznacza to także, że pokonanie bossa za pierwszym podejściem jest właściwie niemożliwe i stanowi prędzej coś w rodzaju rozpoznania słabych i mocnych stron, by dobrać jak najlepszy zestaw gratów przy kolejnym podejściu, czy tam kolejnych 20. Ale choć w hangarze nasze maszyny robią wrażenie potężnych stalowych bestii, w starciu z bossami okazują się być niesamowicie kruche, co ma sens, patrząc choćby na różnicę w ich rozmiarach. W zależności od tego, jakiego mamy mecha, jeden celny wrogi atak jest w stanie albo bardzo poważnie nas uszkodzić, albo dokumentnie zmieść z planszy. Tak, tutaj faktycznie o naszym być albo nie być może decydować jeden tylko błąd. A nawet jeżeli nie, to maksymalnie i tak możemy ich popełnić tylko kilka, bo tym razem dokładnie jak w Soulsach, na walkę mamy do dyspozycji tylko kilka estusów. A mimo tego wszystkiego Armored Core kładzie gigantyczny nacisk na walkę jak najbardziej agresywną i kontaktową, bo strzelanie po prostu przeciwnika z reguły niewiele tu daje. Nie tylko ze względu na obecność pancerza, co wymusza na nas pozycjonowanie się w kierunku słabych punktów, ale także dlatego, że dopóki nie napełnimy paska oszołomienia wroga, nasze ataki niemal nic mu nie robią. Wrażliwe miejsca musimy jednak atakować właściwie non-stop, bo inaczej pasek oszołomienia zaczyna się kurczyć. Jest jednak ostatni element tej morderczej układanki, który powoduje, że czujemy jeszcze większą presję, żeby ryzykować i gnębić przeciwnika non-stop. Co oznacza, że każdy nietrafiony pocisk i każda sekunda, w której pasek oszołomienia wroga topnieje, a więc wymaga później ponownego naładowania, przybliża nas do nieuchronnej porażki. Bo choć po wyczerpaniu wszystkich nabojów możemy niby jeszcze walić z pięści, no to skuteczność takich ataków jest znikoma, nie mówiąc o tym, że walka wręcz obarczona jest tutaj gigantycznym ryzykiem. Jakby poza tym ryzyka było tutaj mało. Jak widać, model walki jest w Armored Core wściekle złożony, ale jest jeszcze jeden powód, dla którego żeby wygrać, trzeba go po prostu opanować do perfekcji. Otóż w przeciwieństwie do Soulsów nie ma tu możliwości podekspienia postaci, gdy jest ciężko, nie ma tu potężnych jednorazowych przedmiotów, które możemy chomikować całą grę z myślą o tej jednej krytycznej walce, nie ma prawie żadnego sposobu, żeby ułatwić sobie starcia z wyjątkowo wymagającym przeciwnikiem. Prawie, bo możemy niby dokonywać drobnych usprawnień różnych cech naszego mecha, ale związane z tym bonusy są tak nikłe, jest ich tak niewiele, że z pewnością nie mają one kluczowego znaczenia. Inna sprawa, że kolejne ulepszenia odblokowują się wraz z postępem w fabule, więc jeżeli na dany moment mamy już wszystkie, nie pozostaje nam nic innego jak próbować, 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 eksperymentować z innym uzbrojeniem, próbować i jeszcze raz próbować. Aż nie osiągniemy perfekcji, bo w Armored Core to jedyna droga do zbawienia. Znaczy do zwycięstwa. Droga do zwycięstwa. Tak, podczas walk z bossami Armored Core jest absurdalnie, piekielnie i czasem niesamowicie boleśnie trudne. Dosłownie boleśnie, bo przy niektórych walkach od ściskania pada bolało mnie palce. Uważam, że w najtrudniejszych momentach jest to gra tak dalece trudniejsza od Soulsów, że te jawią się jako przyjemna giereczka dla dzieci. A tak ogólnie kocham Soulsy, uważam, że to są trudne gry i nie podzielam zdania niektórych, że przecież łatwe są, tylko trzeba się nauczyć. <laughs> Bo jak tak, to w takim razie wszystko jest łatwe i trzeba się tylko nauczyć. Lądowanie na Księżycu jest łatwe, mordo, musisz się tylko nauczyć. Momentów, gdy z moich ust leciał w stronę Armored Core potok bluzgów, nie jestem w stanie zliczyć, Ale jak się pewnie domyślacie, radocha ze zwycięstwa także jest tutaj absurdalna. I jak rzadko mamy to poczucie, że zadecydował o tym tylko i wyłącznie nasz skill, a nie szczęście czy to, ile czasu poświęciliśmy na grind. Mówię tyle o bossach, ale są tu też walki z innymi, podobnymi nam mechami. Dla odmiany nie tak wściekle trudne, ale nadal wymagające i satysfakcjonujące. Mechy te możemy spotkać w trakcie misji, ale też pojedynkować się z nimi na arenie, co niby jest opcjonalne, ale właściwie to nie, bo żeby mieć dostęp do tych choćby paru nielicznych ulepszeń, trzeba spuszczać tam wrogom oklep, kiedy tylko się da. Walka. Doskonała i wymagająca doskonałości walka to jest właśnie mięso Armored Core 6. A ci, którzy zakochają się w niej totalnie, zapewne odnajdą spełnienie w sieciowym trybie PvP, bo tak i taki tu jest. Fanów singla czeka za to prawie 60 misji fabularnych, ale naprawdę trudno powiedzieć, jak długą kampanię w istocie to oznacza. Bo równie dobrze można ją niby ukończyć nawet w 15 godzin, jak i no w 2 albo 3 razy tyle. Tak, ta gra bywa aż tak trudna. A więc i nie ma wątpliwości, nie jest to produkcja dla każdego. Bo choć jestem pewien, że osoba, która nigdy nie żywiła do mechów żadnych ciepłych uczuć, nadal totalnie może w Armored Core wsiąknąć, to jednak poziom trudności dla wielu będzie stanowczo zbyt wyśrubowany. Zwłaszcza, że gra nie przewiduje żadnej taryfy ulgowej. Dla porządku powiem też, że na PlayStation 5 gra w trybie wydajności działa w stabilnych 60 klatkach, no i niczego innego bym się po niej nie spodziewał, bo ustalmy, oprawa jest dosyć surowa. Chociaż i tak potrafi czasem zagwarantować zapierające dech w piersi widoki. Za to największą bolączką zdaje się być dla mnie kamera. Nie tylko dlatego, że zdarza się jej totalnie wariować, ale także ze względu, jak łatwo przypadkiem zdjąć z przeciwnika lokowanie, zupełnie się przez to zakołapućkać i momentalnie zdechnąć jak frajer, gdy było już tak blisko.
残念です。
Ta, to dopiero trzeci boss, a biłem go 2 godziny. I to jest właśnie Armored Core 6, Fires of Rubicon. Gra dostępna jest w sprzedaży już teraz, na PC, PlayStation 4 i 5 oraz Xboxie One i Series X, w pudełku i w polskiej wersji językowej. Link do zakupu znajdziecie w opisie tego filmu. No, to dajcie znać, co wy myślicie o nowym Armored Core. Zagralibyście, czy jednak taki poziom trudności to dla was za dużo? A jeżeli podobał wam się ten film, śmiało zostawcie łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!